Czy amfiteatr w Krośnie Odrzańskim znowu stanie się miejscem dużych występów? Wygląda na to, że przekonamy się o tym już wkrótce. Przypomnijmy, podczas organizowanej w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku gali Gmina Przyszłości to mieszkańcy zdecydowali, że modernizacja amfiteatru to coś, co w najbliższych latach powinno być priorytetem. Prace przy amfiteatrze trwają już od dłuższego czasu. W początkowym etapie prac najpierw zabrano się za demontaż starych, zużytych siedzisk. Następnie trzeba było uzupełnić wszelkie ubytki w betonowej części siedzisk amfiteatru, które zostały zabezpieczone specjalną powłoką. Kolejnym etapem prac był montaż nowych siedzisk. W pierwszym etapie modernizacji amfiteatru przewidziana była instalacja pierwszych siedmiu rzędów. Kolejne etapy prac realizowane będą po pozyskaniu przez urząd źródła dofinansowania. W sumie do odnowienia było ponad tysiąc metrów kwadratowych powierzchni.